Gratulujemy serdecznie wszystkim drużynom i poproszę jeszcze pana burmistrza i pana przewodniczącego o pozostanie, bo jeszcze nastąpi teraz bardzo ważny moment. Podsumowanie w roku szkolnym 2009-2010. Po podsumowaniu wszystkich osiągnięć sportowych naszych szkół biorących udział w tej klasyfikacji Szkolnego Związku Sportowego chciałam poinformować, że Szkoła Podstawowa nr 3 w tym współzawodnictwie w klasyfikacji szkół podstawowych województwa wielkopolskiego w roku szkolnym 2009-2010 otrzymała tytuł najbardziej usportowionej szkoły w Wielkopolsce i zajęła pierwsze miejsce. Poproszę pana dyrektora z przedstawicielem młodzieży o odbiór listu gratulacyjnego i również stosownego czeku. I proszę Państwa, mamy też gimnazjum, które zajęło miejsce na pudle, czyli gimnazjum numer 2 w Wolsztynie, które zdobyło w tej klasyfikacji trzecie miejsce za rok szkolny 2009-2010. Poproszę pana dyrektora Mariusza Urbana. Może być przedstawiciel młodzieży, jeżeli pan dyrektor kogoś zaprosi. <laughs> Zapraszamy do odbioru też listu gratulacyjnego i stosownego czeku na zakup sprzętu. Gratulujemy serdecznie wszystkim nagrodzonym sportowcom. W tej chwili przystąpimy do wręczania nagród uczniom wyróżnionym w nauce oraz w różnych konkursach przedmiotowych. Tak jak wspominałam, rady pedagogiczne wytypowały Was, którzy odbierzecie dzisiejsze nagrody. Chciałabym powiedzieć, że każda szkoła mogła wytypować tylko kilku przedstawicieli, dlatego, tak jak pan burmistrz powiedział, są tu najlepsi z najlepszych. Zapraszam uczniów szkoły podstawowej numer 1, Magdę Marcinkiewicz. Zapraszam z tej samej szkoły Natalię Górkę. Poproszę Michała Nowaka, najmłodszego w tej grupie. Ze szkoły numer 3 wyróżnieni zostali Natalia Brychcy. Zapraszam Małgorzatę Patalas. I teraz przedstawiciele młodszego rocznika klas 1-3, czyli Jan Kamil Skibiński. I zapraszam również Aleksandrę Skrzypczak. Teraz o odbiór nagród poproszę najlepszych uczniów ze szkoły podstawowej we Wroniawach. Poproszę Adriannę Walkowiak. Zapraszam również Szymona Rozynka. Kolejni wyróżnieni uczniowie to przedstawiciele szkoły podstawowej w Starym Widzimiu. Zapraszam Kamilę Krawczyk. Gratulacje odbierze też Natalia Maćkowiak. Najlepszymi przedstawicielami ze szkoły szkolno-przedszkolnego w Świętnie są Kacper Klemke oraz Natalia Walkowiak. Rada Pedagogiczna Szkoły Podstawowej w Kębłowie postanowiła wyróżnić Izabelę Jakubowską i Bartłomieja Wróblewicza. Najlepszymi uczniami ze Szkoły Podstawowej w Obrze w minionym roku szkolnym są Karolina Jureczka. Poproszę o odbiór nagrody również Adriana Miśko. Ze Szkoły Podstawowej nr 5 wyróżnieni zostają Bartosz Buda. Poproszę też Jakuba Przybyłę.
Najlepszym uczniem szkoły podstawowej w Adamowie w minionym roku szkolnym został Eryk Nieborak. Szkołę podstawową w Starej Dąbrowie reprezentuje Błażej Borka. Najlepszą uczennicą szkoły podstawowej w Chorzeminie była Martyna Nyga. W szkole podstawowej w Tłokach wyróżniona zostaje Dominika Kosińska. Najlepszym reprezentantem szkoły podstawowej w Karpicku jest w tym roku szkolnym Kalina Poślednik. Przechodzimy teraz do gimnazjów. W gimnazjum numer 1 wyróżnieni zostali w tym roku następujący uczniowie. Zapraszam Konrada Mateusza Filipowiaka. Kolejny wyróżniony to Paweł Kania. I zapraszam również Magdalenę Dworczak. Najlepsi uczniowie w tym roku w gimnazjum numer 2 to Izabela Czerniak, a także Piotr Twardogórski. Wzorowym reprezentantem gimnazjum w Obrze jest Kinga Adamczak. I ostatnie gimnazjum już, gimnazjum w Kębłowie i Weronika Stankowska. Na tym zakończyliśmy wręczanie nagród. Mam nadzieję, że te nagrody jeszcze bardziej zmotywują wszystkich nagrodzonych do dalszej pracy i do osiągania coraz to lepszych wyników. Obiecujemy, że nagrody będą wręczane corocznie. Pan burmistrz będzie chciał zawsze wyróżnić tych uczniów, którzy w jakiś sposób nie tylko promują swoją szkołę, ale przede wszystkim naszą gminę, że słychać o Wolsztynie i że możemy z was być dumni.
Podziwiam Was i cieszę się, że jest taka duża grupa uczniów, z którymi już któryś z kolei rok się spotykam, która zna wartość nauki, wartość mądrości i dalej idzie do przodu, żeby chłonąć tą wiedzę. Powiem tak, że nauka jest trudną górą do zdobycia, bo to niełatwo poświęcić czas, żeby być coraz bardziej mądrym, żeby zdobywać wiedzę, ale daje bardzo dużo radości, bardzo dużo satysfakcji, samozadowolenia. I gdyby trzeba było się tak zastanowić, co jest ojczyzną nauki, to trzeba powiedzieć, że nauka nie ma ojczyzny, bo właściwie potęgą rozumu, potęgą wiedzy ludzkiej jest cały świat. I o tym się przekonujecie, śledząc różne postępy, osiągnięcia. Mamy XXI wiek i te osiągnięcia są coraz większe.